Tradycyjny ślub wietnamski. W ogóle tradycyjny ślub wietnamski rozpoczyna się od takiej ceremonii jak Ham Ngo. To się w dosłownym tłumaczeniu można by przetłumaczyć jako ceremonia propozycji. Ta ceremonia propozycji to jest spotkanie pana młodego i rodziny panny młodej. Także panna młoda prosi o pozwolenie na oficjalny związek w celu zawarcia małżeńskiego. To panna młoda prosi pana młodego, a nie odwrotnie. Ceremonia ta często odbywa się bez jakichś tam skomplikowanych rytuałów, a prezenty, które rodzina pana młodego przekazuje pannie młodej, to najczęściej betel i areka. To są takie dosyć oryginalne prezenty. Kolejnym takim etapem jest, moi drodzy, przyjęcie zaręczynowe, które po wietnamsku nazywa się Dam Hoi. To jest taka ceremonia w sumie zaręczynowa, bo zaręczyny to oficjalne takie jakby ogłoszenie ślubu. Tradycyjnie zarówno państwo młodzi, jak i ich rodzice lubią wróżki i ci te wróżki tłumaczą, która data, godzina jest najlepsza dla pary do wzięcia ślubu, czy tak samo do porodu. Tu trzeba wiedzieć, że Wietnamczycy posługują się kalendarzem księżycowym. Wietnamczycy mocno wierzą, że rodzina pana młodego i jego krewni muszą przyjść do panny młodej i tam mieszkać też przez jakiś czas. Jednocześnie pan młody musi te prezenty wszystkie do rodziny panny młodej przynieść na tacach, w tym tą wspomnianą arekę i betel, ciasto, które potem spożywa mąż i żona, które się nazywa ban pu, wino, herbatę, owoce, czasami pieczoną świnię. I moi drodzy, to śmieszne, bo właśnie ta pieczona świnia w Wietnamie ma symbolizować, moi drodzy, właśnie tą parę małżeńską. Te prezenty powinny być przeniesione na nieparzystej liczbie tac, ponieważ nieparzysta liczba jest uważana za liczbę szczęśliwą w Wietnamie. Tace są pokryte czerwonym suknem i noszone są zawsze przez niezamężne dziewczęta lub chłopców. Po tym rytuale prezentowym para modli się przed ołtarzem, by poprosić przodków o zgodę. Z tej okazji pan młody i panna młoda noszą ao dai, to jest taki tradycyjny strój wietnamski. Warto pamiętać, że w Wietnamie w sumie też króluje buddyzm, więc ten buddyzm, moi drodzy, no jest bardzo, bardzo widać, że przesiąknie, przesiąka tą całą ceremonię. W każdej kulturze, moi drodzy, istnieją w sumie Jakieś takie tematy tabu. No i oczywiście w Wietnamie również takie tematy tabu istnieją. Przykładowo, kiedy pan młody przychodzi do domu panny młodej, panna młoda musi pozostać w swoim pokoju, dopóki nie będzie mogła z niego wyjść. E, oczywiście e, w przypadku, gdy wyszłaby wcześniej, no to zostaje uznana za jakiegoś nieuka, za osobę bardzo słabo wykształconą. Kiedy panna młoda podąża za panem młodym do jego domu, nie może odwrócić głowy w stronę swojego domu. Starszyzna w ogóle wierzy, że jeśli to zrobi, pozostanie upartą dziewczyną i nie zamieszka w domu pana młodego. Kolejna sprawa to matka pana młodego nie będzie czekała na swoją teściową przy drzwiach. Jest to taki przykład, przesąd, że jeżeli matka, obie matki by się przed ślubem spotkały, to wówczas przed drzwiami, to wówczas będą brały i, moi drodzy, <clears throat> kłóciły się w przyszłości. Kolejna sprawa to ciężarna panna młoda nie może przejść przez drzwi frontowe do domu męża, aby um, nie ograniczać tak jakby rozwój swojej rodziny. I tym sposobem przechodzimy sobie do takiej ceremonii, która się nazywa Dam Kuoi w Wietnamie, a ta ceremonia Dam Kuoi to jest tak naprawdę, to są tak naprawdę zaręczyny. I, yy, przepraszam, nie zaręczyny, tylko wesele, bo o zaręczynach już mówiliśmy. Więc podobnie tak jak zaręczyny, wróżka wybiera dzień i godzinę przyjęcia weselnego. W tym dniu panna młoda jest najpiękniejsza i jest w najbardziej, najpiękniejszej okazałej białej sukni. Rodzina pana młodego ponownie przynosi prezenty, prosząc o przyjęcie panny młodej i potwierdzenie tej decyzji, że chce zostać jego żoną. Pan młody i panna młoda kłaniają się rodzicom, a następnie głowami do siebie, aby okazać wdzięczność, a także szacunek względem siebie. Oczywiście rodzice udzielają małżeństwu porad na temat założenia nowej rodziny i następnie pan, i pan, pan młody i panna młoda wymieniają swoje obrączki i otrzymują prezenty od swoich rodziców, krewnych, a także złote bransolety, kolczyki, pierścionki, naszyjniki i tak dalej. Ceremonia weselna kończy się oklaskami i najlepszymi życzeniami od wszystkich przyjaciół i krewnych. Po zakończeniu tej ceremonii ślubnej odbywa się impreza w domu pana młodego lub w restauracji. Oczywiście jest zespół, który gra muzykę podczas posiłku, a oczywiście niektórzy goście mogą swobodnie śpiewać piosenki ślubne, nawet na scenie. To ma gwarantować trwałe szczęście tej parze młodej. Wiele wietnamskich par świętuje obecnie ceremonię ślubną w świątyniach lub w kościołach. Jednak oczywiście nadal odbywają się ceremonie w domu panny młodej przed udaniem się do tych świątyń czy do kościołów. No powstaje pytanie, co należałoby zabrać tak naprawdę na wesele w Wietnamie, jeśli byśmy tam kiedyś się wzięli pojawili. Oczywiście pieniądze są zawsze mile widzianym prezentem ślubnym w Wietnamie, ponieważ wspierają pannę młodą i pana młodego i tak niwelują koszty ślubu. Oczywiście powinny być włożone do koperty albo do małego ozdobnego pudełeczka na stole, gdzie oczywiście dadzą go dwie niezamężne dziewczyny jako ao dai przy głównej bramie. Jeżeli bylibyśmy bliskimi przyjaciółmi pary młodej, możemy oczywiście dać inne prezenty zamiast, moi drodzy, pieniędzy. Co warto pamiętać, no na weselach wietnamskich nie wypada się upijać, ponieważ to źle świadczy o człowieku, że człowiek jest poza kontrolą i łatwo może denerwować innych, a zwłaszcza, że na weselach wietnamskich wino jest dosyć mocne. Nigdy nie narzeka się na pana młodego i e, wobec pana młodego i wobec panny młodej na jakieś jedzenie, że coś nie smakuje. To też jest jedna z większych obraz na weselu wietnamskim. E, nie idzie się na wesele w Wietnamie wtedy, kiedy ktoś e, w rodzinie po prostu jest umierający. E, to Wietnamczycy twierdzą, że takie zachowanie, jeśli ktoś by poszedł na wesele, pomimo że ktoś w jego domu umiera, to zwiastuje pecha parze młodej. Nosi się odpowiednie ubrania, takie kolorowe, natomiast unika się przede wszystkim noszenia białych ubrań, moi drodzy, na weselu. Też w Wietnamie biały kolor często jest rezerwowany właśnie na pogrzeb, paradoksalnie. Nie warto faworyzować ani pana młodego, ani panny młodej. Wystarczy trochę tak naprawdę wypić jakiś koktajli i pozdrowić wszystkich członków rodziny. Tak mniej więcej wygląda w tradycji wietnamskiej, w kulturze wietnamskiej wesele. No, na zdjęciach zobaczycie, moi drodzy, albo widzieliście już przede wszystkim cały ten proces, jak to wygląda, to przyjęcie, jak ono jest. No, tak naprawdę tradycję i kulturę Wietnamu można fajnie zwiedzić, bo teraz są połączenia z Warszawy do Ho Chi Minh, także nic, tylko wsiadać i lecieć.